Andzia, w maku takie widoki, że nawet za tą toaletę można by było zapłacić, co nie?
Ile eurasa?
zero siedem za osobę.
Skręć w prawo.
Co kawusia, kawusia musiała być?
Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo.
Na koniec, bo
Skręć w lewo.
skręć w prawo, skręć w lewo. Ostatnie trzydzieści kilometrów nam zostało. Do tych gór. Tam.
Bo kupiłeś mi.
Ale co?
Torebkę.
Torebkę? O, ty, ale identyczną ci kupiłem. I to chyba... To z Włoch przywiozłem?
No.
Z Włoch. Masz włoską torebkę. Haha.
Widzę winę.
Dawaj. Co ty robisz? Tym łokciem się stukasz? Ty, Livia, mówisz? Tak, ziom? Elegancko. Tak, ziom.
W żeleczku są lody.
Patrzcie, jaka, jaka impreza.
Chcesz?
Alkohol free.
Pyszne blackie lody.
A lody.
Ogólnie to wziąłem się za siebie po ostatnich akcjach. No wleciało na moją wagę sto piętnaście kilogramów, a już było sto dwadzieścia, Ania, prawda?
sto dwadzieścia dwa.
sto dwadzieścia dwa, także grubo, wstyd się przyznać, ale zleciało. No i coś czuję, że te Włochy jednak nie pomogą mi. Co ty mi podbierasz?
A ty już wszystkie dania dostałeś.
Tak, już jestem zaopatrzony.
Ale szparagi przepyszne.
Ale nie jest tak jak zawsze, bo normalnie to bym zaszalał jeszcze bardziej. Natomiast lekko się pilnuję.
Excuse me, with alcohol?
Thank you.
No?
No.
Poznajecie chłopa?
Liwcia, Liwcia, a co to znaczy? Dał lajka? Nie. To chyba Wiktoria. Zwycięstwo. Będziemy zaraz trochę zmieniać ten, te dresy. No tak jak mówiłem, będzie bardziej po... To niby Włochy, ale bardziej chyba po bawarsku, tak.
No nie, wyciągane łóżko jeszcze.
Co ty gadasz?
Poduszki są pod łóżkiem.
Nie gadaj. To jest pokój jamnik.
Serio. Co?
Pokój jamnik. Taki wy-, wydłużony. Pokaż, co tutaj widać. A tam. Taki to balkon. O. O, tam się dzieje. Jakieś spa tam mamy.
Macie, macie włoską te, włoskie wiadomości. O, włączę. A, co?
Nie, bajki.
Ale po włosku może być?
Tak.
Dobrze dzieciaki trafiły. Simpsonowie. <laughs> Jasiu, ale woda, woda piękna. Czysta jak, tak jakby z gór płynęła od razu. Jeszcze nikt nie zdążył do niej nic wrzucić. Łatwo nie było. Malutki parking. Jakiś wodospadzik tu jest. Ja, ja też mam kurteczkę?
Oczywiście.
Dwa iksy czy trzy?
U nich.
Teraz to tak. Uh, ale daję. Ale klimacik. No tu jest konkretnie.
Ale teraz nasze pola padało, nie?
Mogłoby tak w Polsce popadać teraz w niedzielę. Co, Jasiu, podchodzimy bliżej? Ło. Ja. Ale tu jest grubo. Jest tu klimacik, naprawdę. Lekko zawiewa. Konkretnie. Jest dobrze, co? Zobaczcie, tarasik, góry, jezioro. No dzieci też jest fajnie, że są czasami. Jest klasa, fajnie tu jest.
Ja,
Pale, palemka.
ja patrzę na to wszystko dobrze, tylko dzieci nam niepotrzebne.
Mężu, pięknie wybrałeś. Tym razem Grzesiu wybierał hotel.
No dobrze wygląda.
No, wszyscy zadowoleni.
Obawialiśmy się tylko tego różowego koloru, ale Ania powiedziała, że nie wstydzi się dwudziestu złotych, też różowe, więc może być.
Nie. Ja lubię róż.
Jak coś, to nie wiemy, co się stało.
Co?
Jak coś, to nie wiemy, co się stało.
To nie nasi.
Nie nasi.
Dodatkowo.
Nie jest lekko.
Wycieczka rowerowa.
Patrzcie, musimy pod ten... Pod...
Grzegorz, może ja ci troszkę pomogę.
Weźcie, weźcie, popchnijcie, obywatele, bo wypożyczyliśmy rowery.
Popchniemy, pomożemy.
Dla Liwii nie było siodełka, więc jest przyczepka. Ale z tego, że jest przyczepka, to mam co targać jeszcze z tyłu i zachodzi jeszcze naczepa na zakrętach.
Dwa, trzy, pięć, cztery.
Jedziemy, może, może coś z tego wyjdzie. Mariusz, może coś z tego wyjdzie.
Co?
Ja mam...
Słuchaj, zorganizować taki wyjazd tutaj dookoła gardy, to prościej ustawić kombajn na rzepak.
No dużo prościej.
Po kukurydzy.
Te żniwa jakoś tak sprawnie idą.
O.
A tu kombinacji, przeczepiania.
Ja pierdzielę. Przystawkę do rzepaku szybciej zakładam jak ten fotelik do roweru.
Dobrze, że mam doświadczenie z przyczepami. Mam nadzieję, że Liwia to jakoś ogarnie. Że ten, że po krawężnikach nie będziemy jeździć.
Grześ...
No ale powiem ci, jak jechałeś, to auto miało cię ominąć, już jak się ta ścieżka kończyła. Tyle, po prostu tyle. Już miałam zawał serca.
Auto od nas?
Auto od koła tego wózka.
Grzesiek, musisz koguta z tyłu założyć.
Nie, musimy tu rowerowymi tylko jeździć, bo to na drogę wjeżdżać to, to jest słabo.
Tylko rowerowymi.
Za duży ruch jest dzisiaj.
Jeszcze bardziej.
Majóweczka to bike maraton jeszcze, to, to my też maraton zrobimy.
Bike maraton. Bike maraton dzisiaj jest.
Wstępnie mieliśmy zrobić trzy kilometry, ale pan w wypożyczalni rowerów przedłużył nam trasę jeszcze o siedem kilometrów, więc zobaczymy, czy dziesięć nasze zdrowie przetrzyma. Ja na tabletkach, bez alkoholu wyjazd. Będzie dobrze.
Dumna jestem z ciebie. Duma mnie rozpiera.
Duma cię rozpiera, no mnie też. Łezka się wokół kręci, a
Powiedz na jakich, powiedz na, powiedz na jakich tabletkach jest.
kiedyś to było, na jakich? Wspomagających. Zobaczcie. Amatorzy, a tu pełna profeska chyba, chyba. Ja się nie ścigam, ja na zawodach nie jeżdżę.
Pytacie, gdzie mam kask? Nie mam. Możecie się wyżyć na mnie w komentarzach. Ryzy, ryzy, ryzykuję. Liwcia, jak jest? Fajowo. Jest i włoskie Lambo. Patrzcie, pług obrotowy, ale to daje radę. Patrzcie, jak Lambo, Lambo jedzie. A to jest głęboka orka, prawie ponad dwadzieścia centów, z dwadzieścia pięć leci. Pod te nasze napoje, bo widać co z boku. Zdrówko. Krótki przystanek na płyny, lekkie drugie śniadanie i mamy powrót. Ile to, Ania, wyszło? pięć kilometrów w jedną?
Dziesięć.
dziesięć w jedną.
Czy jedenaście w jedną?
O kurde, faktycznie jedenaście i pół kilometra. Także mamy powrót ładny. Kryzysowo jest u Jasia i kryzysowo jest u Ani.
Czekaj, bo zaraz powiem, ile żeś wypił, jaki masz kryzys. To teraz o twoich kryzysach porozmawiajmy, Grzesiek.
No, co z moimi kryzysami?
Nie jesz, nie pijesz, nie poznaję cię.
Jak nie piję? No przecież piję.
Ale co, dobra, odłóż, ile ma procent.
Nie, nie rób. Oliwia?
Widzicie, ile procent?
Nie, to jest bez.
Patrzcie się. Zero, zero.
Mogę od ciebie spróbować?
Uważaj, bo może być bardzo gorąco, wiesz? Nie nachylaj się.
Jasiu, dasz radę? To piona. Dasz radę?
Mhm.
Z takimi dopalaczami?
Na lody, na desery, drugi żołądek mam.
<laughs> A gdzie tiramisu?
Ty też.
Tak kiepsko coś w tych Włoszech teraz.
Jadłam wczoraj.
Hejka. Hejka, szefowa. Jak tam? Porzo?
Jeśli chce limona?
Takie okoliczności natury nas spotykają. Trochę mnie biodro boli. PESEL jeszcze chyba nie ten na takie rzeczy, co? Jak się nie jeździ. Później tak jest. Wzdłuż rzeczki. A tu tak. Złoto. Lipson? Sprawdźmy, co Lipson, ale chyba nie widzę, ale chyba śpi.
W kształcie serca, pamiętasz?
To był burak.
To był burak?
Ja ci z buraków serce zrobiłem.
I coś mi powiedziałeś tę piosenkę, dałem ci kamień z napisem love, tak?
Z kamieni, no, czy to coś tam na... Coś na polu jeździłem i przerwę sobie zrobiłem na, na ten, na amory.
Na amory. A teraz Liwcia ma miłość.
Teraz Liwcia ma serduszko. Ja już coś nie mam siły myśleć nawet. No.
No.
No co, braki
Braki alkoholu?
Braki.
kondycyjne, <laughs> tak.
Odwodnił się.
Alkoholu braki.
Odwodnienie, odwodnienie.
Brak.
Ja ci mówię, Grzesiek, ty się słuchaj mnie.
No.
Naprawdę, nie słuchaj tego jej sztucznej inteligencji, tylko słuchaj mnie.
Nie słuchaj lekarzy.
Prawdziwej.
No, lekarze też nie słuchają, oni kłamią, oni tylko pieniądze biorą. Widziałeś? <laughs> One water. Przyjechałem tyle kilometrów, on nie pije. Park. Tak. Rower jeszcze wziął elektryczny, nie wytrzymał. Ja kur... Ostatni raz.
Andzia, wiesz, że tu zebra jest? Do, nawet do zjedzenia?
Słyszałam, ale ja nie skosztuję. Ja aż taka odważna nie jestem.
Nie, ściemniam.
No, ściemniasz?
Może coś po włosku innego znaczy.
Jak ty kiedyś jadłeś uszy ze świni, to mnie nic nie zdziwi.
No uszka, takie żylaste.
Co? Nie wolno na krowę.
No znowu, znowu ogólnie na szamę przyjechaliśmy.
Mogę ci zdjęcie zrobić.
Tym razem krówka.
Stań tu.
Typowo włoska. O, Liwia się wywróciła. Za rogi tam łapie.
Stań tutaj koło niego.
Ty.
Tutaj stań do cienia.
No, także to wszystko wokół tego się kręci ogólnie.
Ania, ja bym sobie tutaj klapnął na dwór.
Fajne widoki, jedzenie i no i tak się odpoczywa. Chociaż kilka dni. Shopping. Co, cytrynka?
Bardzo mi się podoba. Ojeju, ładna, co?
No?
Są takie
O, tu jakie wazy.
Liwcia! Podoba ci się? Tutaj, Liwia.
Spójrz, jaka suknia tam wisi. Podoba?
<laughs> Właśnie widzę.
Ale lizak bardziej.
Ło, Kajka.
Ojej.
Lizak lepszy.
Masz?
Bez, bezcenne.
Nie, to pewnie za darmo. Kaja, ty nie, nie dotykaj, bo ty zaraz...
Ale to jest ładne.
Rybne jakieś, rybne trochę lepsze, ładnie wygląda.
Słyszysz je? Przepiękne, przepiękne.
Nie, piękne, piękne, super.
Super, super, bierzemy wszystko.
No to patrz.
O, Grzesiek, a to jest coś dla nas.
Kieliszki.
Justa, ja chcę to.
Piękne, przepiękne, przepiękne.
I po dwa euro.
To jest przepiękne, Jasiu. I to nie jest na jajko. Cudo.
Nie. Boże, u nas takiego nie ma, Justa.
Nie ma. Piękne.
Weźmy dla gości. trzydzieści.
Z każdej strony. O, jakie tanie.
A jest.
Bezcenne.
Kurwa, ale to nie jest chyba drogie. Jak to kosztuje dwadzieścia jeden euro, to ile może to kosztować?
No.
Dobra, ja ryzykuję, biorę. Wezmę dla ciebie też. Może zaczniesz w końcu, się odblokujesz.
Weź dwie, na wszelki wypadek. Przepiękne.
Czemu? Ja pierdolę.
Ty, no one jak coś mają przepiękne, to wszystko.
Tak.
A ty jak znajdziesz coś przepiękne, to co?
Ja za dwa euro, ona za czterysta euro bierzemy, a ja za dwa euro kieliszki nie mogę wziąć.
Zostaw te kieliszki. No a przepiękne są przecież.
Patrz, bo to jest na rozmiar, Grzesiek.
Co?
Czekaj, bo się patrzy.
To nie jest, to jest spaghetti me...
Ta, ta czwórka nie będzie za mały? Rolnik szuka żony z piwami.
Nie, tu nie rzucaj, bo
Co on tu ma? Za skarby. Grzesiu, skąd ty to wyłowiłeś? Skąd ty to wyłowiłeś?
Bezdomny mi dał.
Bezdomny.
Naprawdę. Procent pięcioprocentowe.
Ile lat mają? Więcej od ciebie podobno mówiłeś.
tysiąc dziewięćset dwunasty rok. I co, ekipa? Płyniemy?
Jest dobrze. Fajna miejscówka.
No.
Nie jest tak zimno.
Łajba duża. Płyniemy do Malcesine. Malcesine, taka miejscowość. Wycią- wyciągi.
Grzesiek, mów po grecku, decyzyjne.
Malcesine.
Grześkowi bliżej do smalcu, malcesina jakieś.
Pier, po pier, pier, pierwsze sekundy wyboru miejscowości Mariusz już podeszło, podesłał restaurację. Swoją propozycję.
Tak, tak.
Jeszcze my swoje będziemy podsyłać.
Widziałem steka palącego się na grillu, ważącego półtora kilo.
Stek półtora kilo. Włos, typowe włoskie danie. No. Andzia. Nie Malcesine, tylko Malcesine.
No tak, zina, zina.
Zine, zine. O, ten wyciąg będzie dla mnie. Tu i tu.
No, ja też chcę.
Tu, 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 tu.
Co ty wyprawiasz? Po co mam ci dać bluzę?
Jedziesz? Jedziesz ze mną? Chyba tylko w tom i z powrotem sobie pojedziemy. Się będziemy tam, może być trochę zimno. Pewnie z pięć stopni jest na dwa tysiące metrów. Tam już biało.
siedemnaście lat na Karadocy.
Malcesine wita.
Dobra. Chować zegarki, telefony.
No to teraz zapraszamy na fajne widoczki.
Kto się boi, ręka w górę.
Ej, Liwcia, będzie wysoko? Pokaż, jak wysoko będzie. Tyle. Pokaż rączką. Tyle.
O. Mo- może być dziwko.
No. No dobra.
Jak ekipa?
Ciężko było. Ja już bym mogła wracać, żeby mieć to za sobą.
Kurde, ale widoczki. Ale wiesz, jakie mi interesują widoczki? W drugą stronę, na jezioro, żeby tam pójść. Jeszcze cała panorama na jeziorko. I, i tyle. Z Monte Baldo. Piękna góra. Uff, ale to pięknie wygląda. Wieje, co? Piękne te góry. Jeżdżymy po takich górach w Grecji, jeździliśmy kładami. Uff. Nie no, aparat tego nie odda. Dziewczyny zrezygnowały. Zimno im chyba. My też wracamy. Stawaj na najwyższy punkt. Stawaj, nie bój się. Piona, synu. Monte Baldo zdobyte. To nie takie do końca Monte Baldo byliśmy. Tylko gdzieś z boku.
To masz kawałek jeszcze tego.
Trat...
Nie chcesz?
Monte Baldo patrz, ile ma wysokości.
Tratto Spino.
To idziemy na picie jakiś, sok jakiś kupimy, dobra?
dwa dwieście osiemnaście, nie, dwa dwieście, tak, dwa dwieście osiemnaście.
No, czyli tutaj byliśmy. tysiąc siedemset metrów.
Ciężki, a
Dolomiti, Verona. Lipton jak jest? Dla mnie, dla mnie tak,
Dla mnie tak, dla mnie tak średnio.
dla, dla mnie tak średnio, to dobrze mówisz. Dla mnie trochę tak średnio, dla ciebie fajnie.
Ktoś widzi Mikołaja?
Może jakoś dojdę. Nie daje mi spokoju ta córka. Ale póki mogę, póki jeszcze taka w miarę mała jestem, to i pomogę.
Co? Nasze zdjęcia oglądasz.
Ty, Grzesiek, a to co to jest? To będzie, widziałeś? Przystawki.
Co?
To będzie bruschetta, że sobie sam robisz?
A ja wiem.
Tak, bruschetta. Patrz, jak fajnie wygląda, jest, sobie sam ją robisz na talerzu. Petarda. Już tak widziałeś?
Ale... Z...
Tak bruschetta wygląda. Ale patrz.
<laughs>
No. Możesz sobie...
Nic sama, nic chcesz sobie robić?
Chcę sobie sama zrobić, chcę zjeść, żeby być zdrowy.
O, ty pokrzywdzony, biedny.
Sama zrobić.
Przepraszam, ale twoja wycieczka do Maltesina mnie wykończyła.
Kurde, daj spokój. Grzesiek, to przez ciebie. Dzisiaj bida będzie.
A ty co powiesz?
Ja? Ja mam moc, jak wracam, idę w teren.
<laughs>
<laughs> Dajesz kartę od bankomatu, idę w teren. Kolejny dzień.
No ja?
Grzesiu, ile to ma procent?
Co? Czekaj. dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Ale procenty. Pochwal się.
Ale wygląda to...
Ale odwróć butelkę.
Nie wiem, no... E, zero pół. Ty. Ma coś jednak.
A nie, no, <laughs> widzę, że się poprawiłeś.
A, nie tak do końca. Od czegoś trzeba zacząć. Andzia, gdzie ty byłaś?
Poszłam na shopping, tak?
No.
I co kupiłam? Zamiast ubrań, torebek, cytrynę i taką wielką paczkę makaronu. Ale to ciężkie.
Ania, a gdzie my to włożymy?
Zmieści się.
Ale my byliśmy pod korek zapakowani.
Tam coś pod nogi.
Oto. Czas zwieńczyć naszą włoską podróż powrotną wizytą na polach. Na pierwszy rzut oka już widzę, że możecie zobaczyć niedobory wody od dołu. Niestety. Niestety tak to wygląda. Chociaż tutaj taki dołek jest. Może gdzieś tam dalej nie będzie tak to źle wyglądać. Ale ogólnie wizualnie sama góra, sama góra jest spoko. To to jeszcze nawet tu podflagówki nie ma. Podflagowy, to jest chyba podflagowy. Co my tu mamy od dołu? Raz, trzy. No. Także na spokojnie. Skrzypionki też nie widać. Bezpiecznie. O kurde, moje włoskie buty. A dobra. Tutaj trzeba poświęceń. Jutro tak sobie na porządnie pojeżdżę i popatrzę. Ale wszystko tutaj jest w porządku. Zaglądam na kuku. Jak bardzo się cieszę, że ona jeszcze nie wyszła. Z jednego prostego powodu. Przymrozki znowu. Także no jestem ciekawy, jak te, które były posiane wcześniej, będą sobie radzić. Ale tutaj no znowu będzie strzał na minusie niestety jutro w nocy. Pytanie. Ja ją dosyć głęboko też zasiałem. Nie wiem, czy to było na plus. O, zobaczcie, jest. Troszkę jej brakuje. Taki dosłownie centymetr. Mam nadzieję, że jutro, że jutro <laughs> jeszcze się nie przebije.
Chyba nie. Albo będzie tak na styk. No zobaczymy. Ale jest na, na normalnie na styk. No mówię, dosłownie pół centa. Pół centa i, i mamy to. Jeżeli wytrzyma do jutrzejszego wieczoru, no to jesteśmy w domu, bo przeczeka te przymrozki. Jeżeli nie, no to dostanie od razu strzała. No co tu dużo gadać, kiepsko to wygląda. Akurat pod samym wierzchem kukurydza. Jeżeli jutro wyjdzie, no to trafiamy, tak mi się wydaje, na najbardziej wrażliwą fazę tej szpileczki. I no i co zrobię? No, nic nie zrobimy. Zobaczymy, jak to, jak to będzie. A przy buraku, patrząc na tą biedronkę, od razu możemy zacząć szukać mszycy. No, nie widzę nic takiego, ale, ale bardzo prawdopodobne, że ona gdzieś może się chować. Albo pod liśćmi, albo w środku. A żeby sobie poradzić z chwastami, no spore dawki herbicydów i no i też tak mogą reagować. Po jakichś tematach na przykład albo sklejać się, szczególnie przy etofumesacie. Dobrze, że tak całe nie wygląda. Ale jest tu wesoło z ostrożeniem, co? Już dostał strzała. Jak wyjdziemy dalej, poza moje byłe warzywa, to już jest dobrze. No, czyściutko na razie. O, rzepaczek. Gdzieś tam. Najbardziej to teraz bym się chyba przytuli bał. Mam nadzieję, że, że jej tu nie zobaczę.